Dzień dobry, witam Was serdecznie. Przed nami kolejna lekcja języka polskiego. Na początek tradycyjnie spójrzmy na Wasze prace. Powstało wiele ciekawych prac techniczno-plastycznych, ale także dziękuję za przysłanie do nas po raz kolejny notatek, które uczyniliście po poprzednich zajęciach. Było trochę tego pisania, ale mam nadzieję, że nie sprawiło Wam to większego problemu. Dziś nawiążemy trochę do lekcji, która niedawno się odbyła. Mówiliśmy o autorze, narratorze i o bohaterze. Mówiliśmy, i mam nadzieję, że o tym doskonale pamiętacie, że autor i narrator to są dwie zupełnie inne osoby, że autor stwarza narratora, a narrator jakby w jego imieniu opowiada całość zdarzeń, prawda? Dzisiaj powiemy sobie, czym jest fikcja i prawda w utworach literackich. A zatem zapiszmy temat prawda i fikcja w utworach literackich. Taki temat dzisiejszych zajęć. Znów wyjaśnimy sobie kolejne interesujące pojęcia, a także odwołamy się do konkretnych przykładów. Prawda i fikcja w utworach literackich. Taki temat naszej dzisiejszej lekcji. Jeśli został już zapisany, no to właśnie, zastanówmy się nad tym, co to jest fikcja, co to znaczy fikcyjny. Fikcyjny, czyli inaczej nieprawdziwy, tak? Fikcja, czyli nieprawda. Czy utwory literackie możemy podzielić na te prawdziwe i nieprawdziwe, na fikcyjne i niefikcyjne? W pewnym sensie możemy je tak podzielić. Powiemy, że proza, czyli utwór literacki pisany nie wierszem, tylko właśnie prozą, pisany takim tekstem ciągłym, mówimy, że jest proza realistyczna i proza właśnie fikcyjna. Czy znacie jakiś przykład utworu realistycznego? Utwory realistyczne, czyli takie, które właśnie w realny sposób oddają, oddają no to, co rzeczywiście mogło się wydarzyć, albo się wydarzyło rzeczywiście, tak? Czyli na przykład reportaż literacki. Tutaj będziemy mieć do czynienia z prozą realistyczną. Oddaje to, co rzeczywiście się zdarzyło. Reportaż literacki. I inne przykłady prozy realistycznej również prawdopodobnie przyjdą nam do głowy, a ta nierealistyczna, czyli fikcja literacka, w jakich utworach się pojawia?
No w bardzo wielu, na przykład w baśniach, na przykład w legendach i w wielu innych utworach literackich mamy do czynienia z tą nieprawdą, czyli fikcją. Ale moje pytanie jest teraz zupełnie inne. Czy istnieją utwory fikcyjne z fikcją literacką, które nie odwołują się do niczego, co realistyczne? Jak myślicie? Innymi słowy, czy możemy, gdybyśmy byli autorami jakiegoś opowiadania czy powieści, stworzyć utwór, który będzie w stu procentach fikcyjny, w którym nic nie będzie prawdopodobne? Byłoby to bardzo, bardzo trudne, prawda? Czyli nawet te teksty futurystyczne, czyli teksty mówiące o przyszłości, teksty fantastyczne, nawet takie utwory bardzo często odwołują się do znanej nam rzeczywistości, do czegoś, co rzeczywiście istnieje. A zatem może być utwór zupełnie realistyczny, tak jak reportaż, ale rzadko spotkamy utwór, który będzie w stu procentach fikcyjny, nierealistyczny. O tym jeszcze dzisiaj powiemy, tymczasem spójrzmy na pierwszą planszę. A zatem jeszcze raz, fikcja to jest coś zmyślonego przez autora, czysty wymysł, choć może wyglądać bardzo prawdopodobnie. To jest fikcja, czyli coś, co może być realistyczne w naszym rozumieniu, może wyglądać prawdopodobnie, ale jest fikcją, jest nieprawdziwe, jest wymyślone przez autora. Fikcyjny równa się nieprawdziwy. Kiedy autor zmyśla wydarzenia, osoby, niezwykłe przedmioty, no to wtedy oczywiście nie mamy problemu z rozpoznaniem tego, czy to jest prawda, czy fikcja. I tu mamy przykład, lubimy Aslana i Narnię, mówimy oczywiście o, o opowieści, o powieści, opowieści z Narni, <laughs> chociaż wiemy, że nie istnieją oni naprawdę, tak? Czyli w momencie, kiedy autor wymyślił sobie swój własny świat i są takie w nim elementy, które nie mogłyby się wydarzyć albo nie istnieją naprawdę, wtedy nie mamy wątpliwości. Ale fikcja to jest również to, co nie zdarzyło się naprawdę, ale byłoby prawdopodobne, byłoby możliwe w naszym świecie. Czy pisarz ma prawo tworzyć fikcję literacką? Ma prawo? Oczywiście, że tak. Dlaczego? Kto miałby mu to prawo odebrać? Nie wszystkie książki są dokumentami, jak na przykład reportaże literackie. Czytelnik wie, że może zostać trochę oszukany i zgadza się na wciągnięcie go w ten fikcyjny świat. A zatem to, co nie do końca prawdziwe, to, co fikcyjne, bardzo często jest dla nas bardzo atrakcyjne. I właśnie w tym jest piękno literatury. Jeszcze jeden slajd przed nami, zobaczcie.
Świat przedstawiony przez autora może być realistyczny, może być też fantastyczny. Fantastyczny, czyli, czyli yy, nieprawdziwy, tak? Realistyczny, czyli prawdopodobny i mógłby istnieć naprawdę, lub fantastyczny, nieprawdopodobny, nie mógłby istnieć naprawdę. Na przykład magiczne przedmioty w baśniach są yy, realistyczne, czy, czy jednak yy, fantastyczne? Fantastyczne, oczywiście, że tak. Nie istnieją magiczne różdżki i inne magiczne przedmioty. Często w jednym utworze możemy odnaleźć elementy realistyczne i fantastyczne. I to jest bardzo ważna informacja. Tak jak powiedzieliśmy sobie na chwilę temu, mówiąc o fikcji, w jednym utworze często może być tak, że będziemy za-, będzie on zawierał w sobie elementy fantastyczne, nieprawdopodobne, takie, które nie mogłyby się normalnie wydarzyć, ale one będą zasadzone w jakimś realnym, na przykład normalnym świecie, który znamy, czyli realistycznym, takim, który mógłby się wydarzyć. Adaś Niezgódka mógłby istnieć i trafić do prywatnej szkoły. Mówimy o jakim utworze? O Akademii Pana Kleksa. Adaś Niezgódka mógłby istnieć, bo to zwykły, normalny chłopiec i mógłby trafić do e, jakiejś prywatnej szkoły. Ale już Pan Kleks, który pamiętamy, posiadał wiele fantastycznych, nieprawdopodobnych umiejętności i cech, na przykład umiał unosić się w powietrzu, powiększać przedmioty. Pan Kleks raczej jesteśmy o tym przekonani, że nie istnieje. A zatem w fikcji literackiej, w zamyśle autora mogą zawierać się zarówno elementy realistyczne, jak też fantastyczne. Spójrzmy do naszych podręczników. Na stronie dwieście siedemdziesiątej pierwszej Na stronie dwieście siedemdziesiątej pierwszej w tym dużym podręczniku mamy ciekawy tekst autorstwa Mariana Orłonia i Jana Tyszkiewicza. Nosi on nazwę Janosik i jest to fragment książki Legendy i podania polskie. Posłuchajcie. Wszyscy wiedzą, że był Janosik harnasiem nad harnasiami. Ale co robił, zanim do rozbójników przystał? Dokładnie nie wiadomo. Początek zbójnickiej drogi był podobno taki. Pewnego dnia ojciec Janosika do Liptowa na jarmark się wybierał, był, by parę wołów tam zakupić. trzysta złotych reńskich wziął ze sobą i z rodziną żegnać się począł. A niech ojciec na rozbójników zważa, ostrzegł go Janosik, bo może się zdarzyć, że zamiast z wołami, z pustą kieszenią ojciec do domu wróci.
Ty mnie zbójnikami nie strasz, odparł ojciec. Jakoś sobie z nimi poradzę. Nie taki diabeł straszny, jak go malują. I wyruszył w drogę. Krętą ścieżką dotarł do lasu, gęstniały wokół niego drzewa i krzewy, a zbójników nie było jakoś widać. Uśmiechnął się na myśl o Janosikowych przestrogach. I zaraz pożałował tego śmiechu. Bo oto zza wielkiego głazu wyskoczył zbójnik w szykownym mundurze i drogę mu zagrodził. Oddajcie, gospodarzu, wszystkie pieniądze, które przy sobie macie, bo inaczej je z waszym życiem zabiorę. Huknął groźnie. Przeląkł się gospodarz, wolał stracić pieniądze niż życie i szybko je zbójnikowi wręczył. Ten wsadził woreczek za pas i zniknął równie prędko, jak się zjawił. A markotny i ograbiony gospodarz powlókł się z powrotem do domu. Oj, miałeś rację, synu, westchnął, przekroczywszy próg. Zbójnik mnie po drodze dopadł, pieniądze zabrał, ledwiem z życiem uszedł. A mówiliście, że zbójnicy dla was nie straszni, pokpiwał z ojca Janosik. Takiego zwyczajnego to bym się nie bał i pieniędzy nie oddał, tłumaczył ojciec, ale był to zbójnik, że hej, wysoki jak smerk, czyli świerk, i mocarny jak niedźwiedź, a mundur miał jak sam harnaś. Coś takiego, dziwował się Janosik, to niby trochę do mnie podobny. Gdzie ci tam, chłopcze, do niego, rzekł ojciec. A może jednak, popatrzcie. I Janosik zeskoczył z pieca w ten sam mundur, co w lesie, ubrany. Teraz y, toś trochę do niego podobny, zdumiał się ojciec. Niepodobny, tylko ten sam, roześmiał się Janosik. To ja was w lesie napadłem, oto wasze pieniądze. I rzucił oniemiałemu ojcu zrabowany woreczek. Wyglądasz jak prawdziwy zbójnik, nie mógł się nadziwić ojciec. I wkrótce nim zostanę, odpowiedział Janosik. I został. W kilka dni później wyruszył w góry, by ze zbójnikami się spotkać. Podczas jednej nocy sen dziwny mu się przyśnił. Oto zjawił, zjawiły się przed nim trzy boginki górskie i tak między sobą mówiły. Stanie się on zbójnikiem, który u jednych wdzięczność, u innych strach budzić będzie. Dajmy mu przeto to, co mu się najbardziej przyda. Ja mu dam ciupagę, powiedziała pierwsza. Jak się na niej odbije, to trzy mile przeskoczy. A ja mu dam koszulę, której nawet kula nie przebije, powiedziała druga. Ode mnie dostanie pas, rzekła trzecia. Gdy go założy, nikt go nie pokona. Obudził się Janosik, oczy przetarł i nadziwić się nie może. Znikły wprawdzie górskie boginki, ale ich dary zostały. Obok ciupaga połyskuje srebrzystym toporkiem, ciało okrywa koszula biała, haftem zdobiona, a nad biodrami lśni pas złocistymi ćwiekami nabijany. Hej! Zerwał się Janosik, twarz w potoku przemył i w dalszą drogę podążył. Wkrótce też na zbójników natrafił i o przyjęcie do nich poprosił. Obejrzał go harnaś od stóp do głów, obejrzeli zbójnicy i zbójnickiemu sprawdzianowi poddali. Pokaż, żeś silny, powiedzieli. Najpierw musisz się z harnasiem zmierzyć i na ziemię go powalić. Odrzucił Janosik ciupagę, ręce rozwarte jak niedźwiedź wyciągnął i ze zbójnickim hersztem mocować się począł. Silny był harnaś, oj silny, ale Janosikowego pasa nie miał i wnet go Janosik na ziemię położył.
Zdumieli się zbójnicy, bo nikt jeszcze tego nie dokonał i drugie zadanie mu wyznaczyli. Teraz musisz najwyższego z nas przeskoczyć, rzekli, ale tak, byś pióra przy jego czapce nie poruszył. Uśmiechnął się Janosik, ciupagą od ziemi odbił i jak górski orzeł nad głową najwyższego zbójnika przeleciał. Dobryś, orzekł harnaś, możesz do nas przystać. Dobrze mówię, kamraci? Hej! Odkrzyknęli zgodnie zbójnicy i beczkę z miodem wytoczyli. I tak zaczęło się zbójnickie życie Janosika, a że odwagą, siłą i charakterem się odznaczał, wkrótce harnasiem został i imię swoje daleko poza Tatry rozsławił. Słynął zaś z tego, że biednego nie skrzywdził, tylko bogatych rabował i często to, co im odebrał, biednym rozdawał. Sławili go za to ubodzy, zemstę poprzysięgali zamożni. Taki fragment yy, legendy o Janosiku. Odczytaliśmy go mm, z dwóch powodów. Pierwszy to jest taki, żeby przypomnieć sobie poprzednie nasze zajęcia. Mówiliśmy o archaizmach i o dialektyzmach. Pamiętacie to jeszcze? Czyli stylizacji językowej. Czy tutaj ten tekst jest i w jakiś sposób stylizowany? Czy mamy tutaj słowa na przykład, których dzisiaj już nie używamy? No pewnie, że tak, jest ich dość sporo. To są, to jest tekst stylizowany na tekst dawniejszy, a zatem będzie tutaj sporo archaizmów. W przypadku opowieści czy legendy o Janosiku moglibyśmy oczekiwać także od autorów, że pokuszą się o to, żeby użyć innej stylizacji, czyli dialektyzacji, a zatem żeby wykorzystali elementy gwary podhalańskiej, tatrzańskiej. Czy zostały wykorzystane? No w tym wypadku nie i myślę, że zrobili to autorzy dlatego, że byłoby pewnie nam trudno zrozumieć ten tekst. A tak, tekst jest w stu procentach dla nas zrozumiały. I moje drugie pytanie odnośnie właśnie tego utworu. Czy w tym tekście jesteśmy w stanie odnaleźć elementy realistyczne i elementy e, fikcyjne i elementy fantastyczne? Cały ten tekst to fikcja literacka, to coś, co wymyślili w tym wypadku dwaj autorzy. Fikcja literacka, ale ona zawiera w sobie zarówno elementy realistyczne właśnie, jak też te elementy nieprawdopodobne, czyli fantastyczne. Co mogłoby być tutaj realistyczne? Na pewno ta rodzina i ten zwykły chłopiec, który chciał zostać zbójnikiem, ale takim szczególnym, szlachetnym zbójnikiem. Mogło się coś takiego wydarzyć? Oczywiście, że tak. Czy te przestrogi ojca i później podróż ojca yy, i powrót do domu, gdzie kiedy został okradziony przez, jak się okazało, swojego prywatnego zbójnika. Mogło się to wszystko zdarzyć. Ale są tutaj też takie elementy, które raczej Nie nazwiemy ich realistycznymi. Co byłoby takiego? Pamiętacie, w pewnym momencie trzy boginki spotykają się po to, żeby dać jakieś niezwykłe przedmioty, takie przedmioty, które, które sprawią, że Janosik będzie po prostu najsilniejszy, najsprawniejszy ze wszystkich. I rzeczywiście one spotykają się po to, żeby mu dać ciupagę, koszulę i co jeszcze? I pas. Czy to mogłoby się wydarzyć? Myślę, że nie. I tutaj jest jeden z tych głównych elementów fantastycznych, ale nie tylko. Jeśli Bardzo proszę, żebyście wpisali do swoich zeszytów w postaci króciutkiej notatki, czym jest fikcja, a także czym jest świat realistyczny i fantastyczny. My już to doskonale wiemy. Na, żeby zapamiętać już na całe życie, zapiszemy króciutko w zeszycie. I jeszcze jedno niezbyt długie i skomplikowane zadanie, zadanie piąte ze strony dwieście siedemdziesiątej czwartej. Oceń postępowanie Janosika. Czy według Ciebie to, co zrobił, było dobre czy złe? Swoją wypowiedź potwierdź argumentami. Oceń postępowanie Janosika. No właśnie, w pięciu, sześciu zdaniach, może być więcej, jeśli ktoś będzie miał ochotę. Chciałbym, żebyście napisali taką właśnie wypowiedź, w której sami ocenicie, czy postępowanie Janosika było dobre czy złe. I tutaj proszą nas autorzy tego zadania, żebyśmy poparli argumentami swoją wypowiedź. Co to znaczy? Mówiliśmy już o tym niejednokrotnie. Użyć argumentów to znaczy po prostu powiedzieć, dlaczego tak uważamy. Z jakichś konkretnych powodów tak uważamy, prawda? Na podstawie tekstu, który sobie przeczytaliśmy. Mam nadzieję, że uda Wam się stworzyć ciekawe prace, które z przyjemnością pokażemy w kolejnej lekcji. Natomiast yy, oprócz tych zadań jeszcze jedna króciutka rzecz do zrobienia, czyli w formie takiej malutkiej tabeli napiszemy sobie elementy realistyczne i elementy fikcyjne w tym opowiadaniu, w tej legendzie, którą przeczytaliśmy. Mogą, wystarczą nam bez problemu po trzy takie elementy realistyczne i elementy yy, fantastyczne. Życzę Wam udanej, yy, udanej pracy, wszystkiego dobrego na weekend i do zobaczenia.